Cześć moje drogie, dzisiaj będzie filmik z makijażem. Dzisiaj zrobię makijaż od początku do końca, czyli od podkładu po subspray na, na sam koniec. Ale takim głównym bohaterem będzie ta paletka z Natashy Denony. Muszę przyznać, że e, kupiłam ją tak przypadkiem, bo szłam do kasy, tam dziewczyna coś jeszcze mi szukała, jakieś tam próbki, odlewki i inne kombinacje robiła, więc nie było jej przy kasie i zaczęłam się kręcić koło półki z miniaturami i tam znalazłam coś takiego. Te kolory od razu zaczęły do mnie krzyczeć, no bo ja to jestem sroka właśnie na takie brązy, złota i tego typu. Jeszcze jak w ciepłej tonacji to już hura biorę. Nie kosztowała zbyt dużo, bo ponad sto złotych, nie wiem, sto dziewięć czy sto dziesięć złotych, no to, to nie jest tak najgorzej jeszcze. Gorzej jest z tymi dużymi paletami, bo tam mamy czterysta i pięćset złotych, to już jest naprawdę inwestycja. Każdy mówi, że te mniejsze paletki są gorsze jakościowo od tych dużych, aż mnie kusi po prostu kupić jedną paletę dużą i faktycznie porównać. Ja muszę przyznać, że bardzo przyjemnie mi się pracowało tymi cieniami. Używałam je na dwa sposoby. Dzisiaj akurat bezpośrednio na bazę, ale poza kamerą używałam też tej paletki chyba trzy razy i muszę przyznać, że um, robiłam to tak klasycznie, czyli baza, cień, cień cielisty i potem kolejne cienie. Też było fajnie, ale wydaje mi się, że bardziej gładko na oku to wygląda, jak się nałoży bezpośrednio na bazę. No nie wiem, takie moje widzi mi się, chociaż to jest trudniejsza metoda yy, przerozcieranie, bo mogą się porobić plamy i nierówności różne. No i jak chcesz zobaczyć, co tam dzisiaj użyłam, jak ten makijaż wykonać, bo według mnie wystarczą Ci podstawowe umiejętności, bez jakichś tam specjalnych, żeby ten makijaż wykonać, to proszę bardzo, zapraszam na drugą część, bardziej praktyczną. Makijaż zacznę oczywiście od podkładu. Dzisiaj użyję Giorgio Armani. Wszystkie numery i nazwę oczywiście Wam napiszę na dole. Rozprowadzę gąbeczką i potem będę aplikować kontur i korektor. Bardzo lubię ten podkład, ponieważ jest leciutki, ale jednocześnie jest dobrze kryjący i bardzo wygodny do noszenia w ciągu dnia. Jako korektor użyję dzisiaj sobie Tarte Shape Tape i odrobinę rzucę tutaj pod oczy. Więcej mi nie potrzeba, bo to jest naprawdę bardzo wydajny i dość mocno rozciągający się korektor, fajnie kryje, chociaż dla niektórych osób może być trochę wysuszający i dość ciężki. Widzicie, dałam bardzo małą ilość i jak się pięknie mi rozłożył, więc teraz to wyblenduję fajnie i potem nałożę kontur. Bardzo ładnie się połączył, podoba mi się. Jako kontur użyję oczywiście stick z Smashbox i odrobinę na jedną i na drugą stronę. Rozblenduję też gąbeczką i jeszcze potem dorzucimy rozświetlacz w płynie marki Becca. Dobrze, bronzer mamy na miejscu, teraz rozświetlacz. Odrobinę, standardowe miejsce. Zbyt dużo mi się niestety nałożyło, ogromna ilość na trzy porcje. No ale niestety, czasem tak ta pompka psiknie. I dzióbkiem oczywiście odrobinę nakładam i wprasowuję tutaj w podkład, w korektor, w te miejsca strategiczne.
Lubię ten rozświetlacz, ponieważ on nie ginie bardzo pod pudrem. Chyba że użyję bardzo matujący puder, no to wtedy oczywiście bardzo mało go zostaje i ten efekt jest taki dość mizerny. Ale jak używam tego pudru, który <laughs> zazwyczaj jest u mnie w użyciu, czyli sypki Dior, to on ma bardzo słabe właściwości matujące i naprawdę czasem nie potrzeba już dokładać rozświetlacza w, w kamieniu. Także widzicie, przepięknie się błyszczy, fajnie odbija światło. Reszta niestety wyląduje już na chusteczce, bo więcej nie daję. Nie mam takiego zwyczaju, by dawać na nos, czy, czy gdzieś tutaj na centralnej części twarzy. I teraz sobie przypudruję oczywiście korektor standardowym pudrem, gąbeczka oczywiście pod oczy i na strefę T, reszta będzie omieciona pędzelkiem. I zaczynam oczywiście od wewnętrznej części, odrobina pudru. I tutaj w rozszerzone pory troszeczkę wprasuję delikatnie. I to samo z drugiej strony. I odrobina jeszcze tutaj, taka większa odrobina, ponieważ tutaj często mi się podkłady zbierają w tej mojej rysce na brodzie, więc aby tego uniknąć, to odrobina pudru tutaj, gdzie mam moje zmarszczki mimiczne i na resztę oczywiście użyję sobie pędzel. I na tą chwilę zostawię moją buźkę. Będę konturować później, brwi też oczywiście zrobię na sam koniec. I teraz użyję sobie bazy z Urban Decay i za pomocą pędzla nałożę ją na całą, może za pomocą tego pędzla nałożę ją na całą powierzchnię, aż pod same brwi i potem będziemy bawić się cieniami. Zaczynam oczywiście od ruchomej powieki i tutaj przy linii rzęs oczywiście trzeba też się skupić, wewnętrzny kącik i do góry po same brwi. I tak standardowo, gdybym bawiła się makijażem, to od teraz oczywiście bym nałożyła cielisty cień, potem jakiś jasny w załamanie i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj będę bawić się trochę inaczej, ponieważ chciałam zacząć od tego pięknego, jasnego, karmelowego brązu, nałożyć go oczywiście w załamanie, trochę wyżej i jak widzicie, nie ma tej <laughs> mojej procedury standardowej. Zauważyłam, że te cienie dużo lepiej się trzymają i ładniej wyglądają, gdy są nałożone bezpośrednio na bazę. To oczywiście wiąże się z tym, że będzie trochę trudniej je rozpracować, trochę trudniej je rozłożyć tak równomiernie i oczywiście cienie będą się szybciej przylepiać do, szybciej, no i lepiej do skóry i to oczywiście może powodować taki problem, żeby to się równo mm, rozłożyło i tak gładko rozprowadzało, więc dzisiaj w ten sposób się pobawię i muszę przyznać, że z tymi cieniami nie idzie najgorzej. Jest to naprawdę bardzo przyjemne, więc nałożę ten cień od wewnętrznego kącika po zewnętrzny, wy-, wyprowadzę go trochę do góry i zostawię odrobinę miejsca na taki dość cielisty cień, żeby wszystkie krawędzie potem jeszcze u góry ładnie rozblendować. Więc tak się będę bawić tym cieniem do tego momentu, aż będę zadowolona i nałożę potem oczywiście ciemniejszy kolor z tej palety. Wbrew pozorom naprawdę ten efekt uzyskałam dosłownie dzięki paru machnięciom pędzla i nie idzie to tak ciężko, jakby mogło się wydawać. Nie zrobiła się breja żadna z, z mieszanki bazy i cienia. Nie robi się to nic w jakiś sposób plamiasty, tylko bardzo gładko się wszystko nakłada. Oczywiście idzie ten pędzel troszeczkę ciężej w niektórych miejscach, zwłaszcza na krawędziach. I ja nie mam z tymi cieniami żadnego problemu. Nic się tutaj nie osypuje, nic się dziwnie nie układa, jest po prostu super. Teraz biorę się za drugą stronę, potem dołożymy coś ciemniejszego jeszcze. Mm, super, bardzo się mi podoba, naprawdę jest, jest no, idealnie. Teraz nałożę sobie ten ciemniejszy kolor w załamanie i też będę go blendować ku górze odrobinę, żeby lekko przyciemnić ten kolor, może nawet nie przygasić go, no bo ten drugi brąz też jest dość ciepły, więc ten makijaż będzie w bardzo ciepłych tonacjach dzisiaj. I w właśnie taką głębię będę próbować zrobić tutaj, bliżej zewnętrznego kącika troszeczkę go wyciągnę i troszeczkę na ruchomą powiekę najadę. Już nie będę jechać z nim do samego wewnętrznego kącika, tylko tak mniej więcej do połowy, może troszeczkę dalej wyciągnę tą resztkę tego koloru i tak będę go blendować, aż będzie bardzo fajnie yy, wmieszany w ten wcześniejszy kolor. No super, naprawdę ogień na oku. I teraz co bym chciała zrobić, to nałożyć te dwa piękne kolory, które mamy tutaj. To ten ciemniejszy złoty i ten taki złoto-szampański. Ten na wewnętrzny kącik, ten od połowy trochę dalej do, aż tutaj do prawie że do końca oka. Trochę tam ładnie wblendować. I tak myślę jeszcze o tym różowym, wrzucić go na dół. Nie wiem, czy to nie będzie zbyt dużo, ale jak będzie, to co? Zaszalejemy, dzisiaj użyjemy całą paletkę. Płaski pędzelek, oczywiście namoczę go i będziemy zaraz bawić się tymi cieniami. Zacznę od tego złotego, jasnego, pięknego koloru. Ta konsystencja jest naprawdę sama w sobie już wilgotna, jak się nakłada palcem te cienie, to one po prostu no, przepięknie wyglądają. I chyba za dużo nałożyłam, ale jest nieziemski blask. Jejku, aż, aż miło, przepięknie to wygląda. Ładnie się przenosi i ten blask jest naprawdę nieziemski. Super. Aż oko zrobiło się większe. I teraz na drugą połówkę też, nie na drugą połówkę, na drugie oko też ten kolor nałożę. Będę go bardziej wklepywać, nie rozcierać.
I będę go dokładać jeszcze, bo tam nałożyłam dwie, dwie warstwy. Jak zwykle przy okazji nałożyłam go na dół. Elegancko. I teraz wyczyszczę sobie pędzelek i będę nakładać ten drugi, ciemniejszy, złoty kolor. I lecimy. Mm, jest widoczny, przepiękny. Piękne złoto. I go tutaj wblenduję jeszcze na środku, żeby nie było takiej wyraźnej granicy między jednym a drugim kolorem. I na drugie oko to samo, tak bardziej go wklepuję niż rozcieram. Przenosi się cudownie, naprawdę nie ma z tym większego problemu, że siedzi na pędzlu i nie chce zejść. No, piękna pomarańcza wyszła na oku. I teraz pędzelkiem, może tym, którym wcześniej nakładałam cienie, troszeczkę przeblenduję tutaj granicę, aby troszeczkę ten brokat wyszedł wyżej, odrobinkę tylko, z jednej i z drugiej strony. I zrobię sobie kreskę eyelinerem brązowym, tylko przy linii rzęs będziemy tuszować. Eyeliner jaki użyję, to będzie Maybelline, jedyny brązowy jaki mam, bardzo go lubię. I użyję sobie pędzelka z Glam Brush i tak odrobinę tutaj przy samej linii rzęs namaluję taką drobną kreseczkę, żeby w tej brązowej tonacji było. Nie chcę czarnego, bo czarny to będzie bardzo widoczny, a brąz to się tak fajnie zgra tutaj. Jeszcze odrobinę rozcieram te kreski, żeby nie były tak bardzo takie ostre, równe, wyraźne, tylko żeby były właśnie takie rozmazane, przydymione troszeczkę i będę zaraz tuszować rzęsy. Tuszu oczywiście użyję mojego standardowego z pudełka, mojego projektu Zero i odrobinę, może nawet więcej niż odrobinę, takie mocniejsze tuszowanie dzisiaj zrobię, bo by się przydały do tego makijażu. Dość całkiem fajne, sztuczne rzęsy, ale niestety ja nie potrafię, nie lubię nosić sztucznych rzęs, bo nie wiem, chyba jestem nieprzyzwyczajona po prostu. Okej, tusz na miejscu, aż oko inaczej wygląda, bardzo się mi podoba. Dobrze, jeszcze mamy jeden cień do użycia i tak myślę rzucić go na dół. Nie wiem, czy będzie mi pasował, czy nie. Zobaczymy. Jak nie będzie pasował, to się mówi trudno. Na drugi raz będę wiedzieć, żeby go tutaj nie pakować. I pędzelkiem napakuję go oczywiście na całą prawie powiekę. Zobaczymy, jak on w ogóle wygląda na powiece, bo, bo wygląda tutaj dość tak bordowo, prawie że czerwono. Mm, ciepły, bardzo ładny. I na drugą stronę odrobinę, też prawie na trzy czwarte, może troszeczkę więcej szerokości oka i wyjadę z nim troszeczkę dalej tutaj na zewnętrznej części. Uuu, ale kolorowo, bardzo ładnie. Jeszcze rozblenduję troszeczkę ten, ten róż i zaraz napakujemy coś jeszcze wewnętrzny kącik. Może, nie wiem, może z innej palety coś? Zobaczę.
I mam tutaj z Anastazji taki jasny, ładny różowy kolor, taki połyskujący. I chyba go rzucę właśnie tutaj, w to miejsce, o, żeby się tej samej tonacji już tutaj ciągnęło, tylko żeby ten kolor był zdecydowanie jaśniejszy. Wydaje mi się, że będzie pasował. I podjadę z nim dość wysoko. No ładnie się połączył. Podoba mi się. Super, podoba mi się, tylko bez konturu trochę blado wygląda. Jeszcze podjadę oczywiście z rzęsami na dole i teraz będziemy konturować, żeby dopełnić ten makijaż już tak na sto procent. Dobrze, oczyska mamy już gotowe i teraz do konturowania oczywiście bronzer. Będzie to Hoola, tak, to co zawsze. I tak dzisiaj można powiedzieć, że można szaleć z bronzerem, ponieważ oko jest tak ciepłe, jest takie duże, że te policzki też mogą być wypasione. Na jedną, na drugą stronę troszeczkę tego bronzera, na czoło. No, już całkiem inaczej to wygląda. I teraz jeszcze oczywiście rozświetlacza dam tak odrobinkę tylko, bo ten pod spodem, który mam w wersji kremowej, ładnie przebija, nie, nie zginął mi nigdzie, więc tylko tak odrobinkę podjadę z jednej i z drugiej strony. I zostały nam tylko jeszcze brwi. No i usta. A, jeszcze na usta też trzeba rzucić. Dobra, szukam kredki do brwi i zaraz będziemy się widzieć. Kredka jest, spiralka też jest, także wszystko mamy, co nam potrzeba. Lekko podczes-, podczeszę moje brwi i uzupełnię tam, gdzie trzeba i będziemy tu zaraz kończyć, bo tu naprawdę jest parę machnięć. Nie lubię takich bardzo ciężkich brwi, chociaż nie wiem czemu, ale staram się robić takie lekkie, a wychodzą mi takie konkretne ostatnio. Taki, taki kawał ciężkiej brwi. Okej, brwi mamy i teraz na usta znajdę sobie jakąś fajną szminkę w takim kolorze nude'owym. Tak będę patrzeć, co tu mam z Anastazji. Może ten? Może ten. Spróbujemy. Okej, będzie ten. Bardzo mi pasuje. Znaczy według mojego mniemania. Dobrze, na buźkę jeszcze spray i mamy makijaż skończony. Fuh, chyba przesadziłam z ilością. Makijaż skończony. No i jak myślicie? Trudny czy łatwy w odtworzeniu? Moim zdaniem jest bardzo prosty, ponieważ nie ma tu specjalnej techniki, nad, nad którą trzeba by pracować tygodniami, żeby sobie rękę wyrobić. A co do cieni, ja próbowałam tą paletkę wcześniej właśnie nakładać tak klasycznie, czyli baza, cienie, cieliste na całą powiekę i potem te cienie. Wydaje mi się, że No było ok, ale tak nakładając bezpośrednio na bazę jest troszeczkę trudniej, ale ten efekt jest fajniejszy. Siedzi na oku, mur beton naprawdę nie do ruszenia. No i to jest moja kolorystyka oczywiście. Jak to zobaczyłam, to od razu uuu, biorę, nie ma, nie ma co. Nad dużą paletą musiałam się porządnie zastanowić, czy ją kupić, bo to jest tam czterysta coś złotych, pięćset coś złotych, także naprawdę ceny są kosmiczne. Nad tymi, no to już mniej się zastanawiam, no bo ponad stówę, no to jeszcze można przełknąć, prawda? I mówią, że te mniejsze są trochę gorsze jakościowo i to mnie tak zastanawia, jakie te duże palety muszą być, co, co to za jakość, że te są trochę gorsze. Dla mnie to jest rewelacja. No, biją trochę o głowę Anastazję, no niestety e, nie pylą się w opakowaniu. To jest najfajniejsze, bo mnie to cholernie drażni właśnie w Anastazji, że cienie się pylą. Dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy macie swoje palety z Anastazji, czy lubicie, czy zainwestowałybyście w tą dużą, a może zrobiłyście to i jesteście zadowolone. To daj znać, która paleta mm, ulubiona i, i czy ta kolorystyka też y, Tobie pasuje, bo, bo tam jest właśnie dużo takiej mojej kolorystyki, dużo ciepła i, i brązy wszelakiej maści. Dobrze, dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!